Dzień dobry! Dzisiaj zaczynamy dzień w przepięknym miejscu, oczywiście nad morzem. Zaraz będziemy wchodzić do jakichś jaskiń, gdzie będzie coś fajnego może. Miejsce nazywa się Algar Seco. Właściwie Praia Algar Seco. Chodźcie ze mną. Sprawdzę, co tam jest na dole. To nie ma przejścia. Ale woda się nieźle tam kotuje. Aż taka ten, gdzie... O! Para. <laughs> Jakby. Mega, mega. Trzeba uważać, chyba się przejść. Trzeba uważać, żeby nas nie zmyło w razie czego. Ale mega. Mega. Po prostu jakieś inne miejsce. No. Co nie?
Aha.
Trochę śmieci oczywiście, bo turyści nie umieją po sobie posprzątać. Ale też jest taka możliwość, że może morze wyrzuciło te śmieci. Tu za moimi plecami jest serce w skale. Nie wiem, czy to widzicie. Ja widzę. <laughs> Na zdjęciu też widać.
Fajnie, co? Widoczek? Mi się podoba. Zobaczcie, jakie jaskinie tam są. Mega to wygląda na żywo. Wszędzie jakieś dziury, woda pod, pod skałami. Super. Tutaj wchodzimy do jaskini. Możecie zobaczyć. Uff. O, dużo ludzi, bo to jest punkt zdjęciowy z Instagrama. Taki jest widok z jaskini, do której wyszliśmy. Malutka bardzo, ale urocza. Teraz jestem na górze jaskini i tutaj są takie dziury <laughs> śmieszne. Wow, co?
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
Jesteśmy już po obiedzie w Cantino da Villa. Jest tutaj bardzo smacznie, lokalnie. Przychodzą tutaj lokalsi na jedzonko i jest tanio. I bardzo Wam polecam to miejsce. Jesteśmy tutaj po raz trzeci. Codziennie są dania dnia, które są polecane przez Pedro. My jedliśmy trzy i były przepyszne, ale możecie też coś wziąć sobie z karty. Kawa przepyszna, bardzo tania, osiemdziesiąt centów. No, robi furorę. Musicie tu przyjechać. Adres będzie w opisie. W opisie będą dokładne namiary na to miejsce, więc sobie zerknijcie. Jak będziecie w Algarve, to koniecznie tutaj musicie przyjechać na jedzonko.
Naprawdę smaczne, uwierzcie mi. Niestety nie nagrałam jedzenia, bo było tak dobre, że zjadłam. I zapomniałam nagrać. <laughs> Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że naprawdę warto. Przyjechaliśmy na Praia Grande. Zobaczcie, ile surferów tutaj się uczy pływać na fali. Akurat jest taka fajna, delikatna fala. To w sam raz do nauki. Sama bym skorzystała chyba. Kiedyś może. Tutaj tłumaczą, tam grupa sobie biega, rozgrzewa się, część w wodzie, trochę zimno. <laughs> Dzisiaj nie ma dużego słońca, więc jest zimno. Tutaj są takie skałki sobie, fajne, takie inne, bo wszystkie są takie ostre, a te są takie delikatne. Spoczko plaża. Plażowicz numer jeden. Jesteś plażowiczem? Czy jesteś plażowiczem?
Słucham?
Się pytałam, czy jesteś plażowiczem.
Oczywiście.
Jak ci się podoba dziura?
W porządku. Taka przewiewna dziura. Fantastycznie. Uwielbiam plażę, gdy nie ma słońca. Gdy mnie nie opala. Długi rękaw, nie za gorąco. Czapka na plaży? Proszę bardzo. I nadal nie za gorąco.
I do wody!
Dowodów żadnych nie posiadam na to, ale możecie przyjechać i sprawdzić.
Nie ziewaj, zwiedzaj! Piękna plaża. Trochę tu wali, <laughs> ale spoko. Spoko wygląda. Chyba robi się przypływ ogólnie. Ups. Piękny widoczek. Praia Grande. Zapamiętajcie. Patrzcie, jaką muszlę znaleźliśmy śmieszną.
Bez lokatora.
No już nie ma lokatora. Ri. Brrr, woda.
Never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping.
Get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Codziennie są dania... Nie.
Nic nie ma do jedzenia, nic.
Dobrze. Coś jeszcze miałam powiedzieć? Tu... Nie, to jest bez sensu. Cięcie. Już. Mm. No wyłącz już to. Na kamerę.
Może.
I to jest chyba dobre miejsce, żeby zakończyć naszą serię z Portugalii. Żegnam się z wami i do następnej podróży. Dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście mój kanał. Jeśli nie, to to zróbcie. Będzie mi bardzo miło. Dajcie jakiegoś lajka do góry i komentarz. Dzięki, pa pa!